Próbują rozegrać po skrzydle. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Tevez. Mamy bramkę, proszę państwa! No można powiedzieć wejście smoka. Wszedł z ławki rezerwowych i od razu zdobył gola.
Znakomita główka. Precyzyjnie trafił tam, gdzie chciał. Bramkarz był bez szans. Kapitalny gol z rzutu wolnego. Tutaj bramkarz niewiele miał do powiedzenia. Piękne wykonanie.
Nic dodać, nic ująć. Fantastycznie wykonany rzut wolny. Przy piłce Gerrard. No strzela! Oglądaliśmy kolejną bramkę w ich wykonaniu. Wysoko prowadzą. Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie do powstrzymania. Znakomita gra.
Rzeczywiście grają fantastycznie i to jest pewne zwycięstwo w dzisiejszym meczu.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Coś niesamowitego, piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki. Świetnie sobie tutaj poradzili, oczywiście musiało się to tak skończyć.
Świetnie, naprawdę świetnie wykonany ten stały fragment gry. Spojrzał, gdzie jest bramkarz.
Ma szansę dograć w pole karne. I mamy gola, proszę państwa. Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
Świetne uderzenie, takie można oglądać bez końca.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Cóż za wspaniały strzał głową, piękna bramka.
Przy piłce Gerrard. A teraz przy piłce. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Pusta bramka, strzał i... Aj, jaka bramka! Ach, w tej powtórce widać wspaniała akcja zakończona kapitalnym strzałem.
Wybronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki. Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bez litości.
Dograł w pole karne. Robin van Persie!
Tę akcję powinno się pokazywać wszystkim. Tak się wykorzystuje sytuację. Brawo dla Van Persiego.
Karadeniz. Czy to wykorzysta? Jest okazja i mamy bramkę samobójczą.
To będzie dla niego pamiętny mecz, ale chyba nie tak, jakby tego chciał. Nieszczęśliwa interwencja.
Zdecydował się na strzał. Bramkarz pokonany, tyle tylko, że przez kolegę z własnej drużyny.
To będzie dla niego pamiętny mecz, ale chyba nie tak, jakby tego chciał. Nieszczęśliwa
Jest szansa na... Spójrzmy, może być groźnie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Za łatwo oddali tę piłkę. Ale wspaniała bramka. No, ucieka obrońcy. Gol samobójczy.
Zupełnie zaskoczył własnego bramkarza, który nie miał czasu na reakcję i właściwie był bez... Słabo gra w obronie.
I będą rozpoczynali rzut rożnego. To przeczytał, piłka zmienia właściciela. Oddaje strzał. Jakimś cudem broni. Nie, nie ma gola! Piłka uderzona w słupek wraca do gry. Jest okazja. Oglądaliśmy kolejną bramkę w ich wykonaniu. Wysoko prowadzą. O la la, jaka bramka! Co tu dużo mówić, wystarczy posłuchać kibiców. Nie sądzę, żeby ktokolwiek mógł pozbawić ich dzisiaj radości z awansu. Ależ miło popatrzeć na tę zdobytą bramkę.
Świetnie, naprawdę świetnie wykonany ten stały fragment gry. Spojrzał, gdzie jest bramkarz, przymierzył i mamy gola.
Fantastyczne trafienie. Van Persie. Wymiana podań. Czy to wykorzysta? Uderzenie? No niesamowite. Piłka odbita od bramkarza wpada do siatki. No uderzał sprytnie, nisko posłał piłkę w stronę bramki i kompletnie zaskoczył bramkarza.
Piękny gol przed tym strzałem. Spojrzał tylko na moment, jak ustawiony jest bramkarz.
I mamy bramkę samobójczą.
Pech i dramat tego zawodnika. Musi teraz szybko wyrzucić to z głowy. Nic naprawdę nie mógł na to poradzić.
Uwaga, zacentrował w pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę No, będzie gol! Ależ piękna bramka! Spójrzmy na tego gola z innego kąta. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Wspaniałe podanie, ale szansa! No, będzie gol! Ale się...
Ale strzelił samobuja i to w takim momencie. Bale. Wspaniała wrzutka. Obrońca dobrze interweniował i przejął piłkę. Będzie strzelał. Niestety piłka odbija się od bramkarza i... Uderzenie broni, ale piłka w grze. Nie udaje się, dobrze blokują piłkę zawodnicy z muru. No niesamowite! Piłka odbita od bramkarza wpada do siatki. Dobra, udana akcja i mamy bramkę.
Świetnie, naprawdę świetnie wykonany ten stały fragment gry. Spojrzał, gdzie jest bramkarz, przymierzył i mamy.